Okupacja. Czas trudny dla wielu ludzi. Najtrudniejszy dla tych, co postanowili walczyć z okupantem. Miejsca, gdzie się to działo, powoli odchodzą w zapomnienie. Takie zapomniane miejsce to baza Szuwary w Józefinie. Zapomniana po części dlatego, że w czasie okupacji ten teren należał do gminy Klonowa i powiatu sieradzkiego, a po roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym do gminy Lututów i powiatu wieluńskiego. Obecnie jest to powiat wieruszowski. Podstawową wiedzę o tych zdarzeniach i terenie mamy dzięki publikacji o działalności niepodległościowej na ziemi wieluńskiej w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego, autor Włodzimierz Jaskulski-Wroniec. Baza o kryptonimie Szuwary została zlokalizowana w Józefinie w gospodarstwie Józefa Malickiego w obszernym schronie zbudowanym pod stodołą. Zaprzysiężona była cała rodzina Malickich. Żona Helena, dzieci Marta, Kazimierz i Hieronim oraz pomocnik Lipa. Inspektorem obwodu sieradzko-wieluńskiego i dowódcą bazy został dotychczasowy komendant obwodu Wieluń Stefan Buda. Zadaniem jego było szkolenie kadr łącznościowców i odbudowa struktur Armii Krajowej w obwodzie Sieradz. Baza utrzymywała łączność z komendą obwodu Wieluń przez schron we wsi Huta, z zastępcą inspektora Wojciechem we wsi Dunajowieczki i schronem komendanta obwodu Sieradz w gajówce Smok u Gajowego Tomczyka. Największy sukces tej grupy to skopiowanie niemieckich planów obronnych na obszarze od Działoszyna po Uniejów i przekazanie ich na wschód poza linię frontu. Zagroda, w której mieściła się baza. Rodzina Malickich: Józef, Helena, Marta, Kazimierz i Hieronim. Stefan Buda, inspektor sieradzko-wieluński. Zdjęcie powojenne ze spotkania towarzyskiego z towarzyszami walki. Władysław Bobrowski, pseudonim Jacek, szef łączności inspektoratu.
Tadeusz Pagacz, Polak, dowódca ochrony bazy Szuwary. Stanisław Matusiak, pseudonim Ryś, Jurek, zastępca dowódcy bazy łączności. Stanisław Mielczarek z Zygmuntowa zginął w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku w Białej koło Wielunia. Załoga bazy Szuwary. Tak aktywna działalność doprowadziła do wpadek. Najpierw w ręce Niemców wpada schron na Hucie, a Kulesza jest aresztowany. Potem Niemcy likwidują kryjówkę na Smoku, a gajowy Tomczyk i jego syn tracą życie. Wpada też w ręce Niemców Stefan Buda. Baza Szuwary jest ewakuowana do Mielczarka na Zygmuntowie. Jednak Buda torturowany nie wydaje nikogo. Odmawia również wstąpienia do oddziałów szykowanych przez Niemców do walki z Rosjanami. Obchodzimy bardzo różne rocznice, oglądamy dziesiątki akademii ku czci i chwale, ale zapominamy o ludziach i miejscach, które mamy prawie pod swoim bokiem.